Cześć, witajcie z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a w dzisiejszym filmie Mroźny Zenit, czyli postać, mityczna postać, która jest dostępna w ratowaniu świata za trzy tysiące dwieście golda. Jeżeli ktoś z was dalej się zastanawia, czy kupować bohaterów w sklepie okolicznościowym, czy tam różne schematy, które nie są dostępne w lamach rentgenowskich bądź eventowych, to od razu wam powiem, kupujcie, bo w momencie, kiedy tego nie kupicie, będziecie musieli użyć talonu do wyciągania owych rzeczy z księgi kolekcji, a tych talonów nie jest zbyt wiele, więc warto wydawać je mądrze. Ale teraz tak, w momencie kiedy sobie kupicie Mroźnego Zenita, otrzymacie profit drużynowy Ogarnij się, który skraca czas trwania efektów żywiołowych o pięćdziesiąt procent. I ten profit drużynowy nie jest zbytnio użyteczny w ratowaniu świata, praktycznie nikt nim nie gra, ale wiadomo, warto mieć takie rzeczy w swojej kolekcji. I teraz tak, Mroźny Zenit posiada taki profit dowódcy jak lodowaty strzał, który sprawia, że trafienia krytyczne ze snajperek zamrażają wrogów na jeden przecinek sześć sekundy i powodują ból, który zadaje dwadzieścia jeden punktów bazowych obrażeń od wody na sekundę w przeciągu trzech sekund. Za trzy tysiące dwieście golda dostajecie cholernie mocną postać w ratowaniu świata. Ba, bym powiedział, że nawet na wyprawach w strefie zmrożonych fiordów Mroźny Zenit sprawdzi się rewelacyjnie. Dlaczego? Bo jest rubieżnikiem, ma uderzenie burzące za zero, możecie farmić w momencie, kiedy sobie zdobędziecie łuk ksenonowy, dla przykładu ze wskaźnikiem do trafień krytycznych, no to będziecie zamrażać i kontrolować wszystko, co się dzieje w obrębie celu, który bronimy. Przechodząc już do buildu, jaki sobie złożyłem, no to jest on prosty jak budowa cepa, mianowicie Mroźny Zenit pod wymiatanie na całego. Z racji tego, że moja główna postać sprawia, że trafienia krytyczne ze snajperek zamrażają wrogów i powodują ból, to chcę pompować wskaźnik do trafień krytycznych, dlatego profitem drużynowym jest wymiatanie na całego, który sprawia, że efekt rockowego riffu zwiększa również wskaźnik do trafień krytycznych o sto sześćdziesiąt i leczy naszą postać. Wiadomo, to zwiększenie wskaźnika słabnie w przeciągu ośmiu sekund. I teraz tak, aktywatory rockowego riffu, subwafle. Niszczymy metal, mamy szansę na to, że znajdziemy subwafla. Jemy subwafla, dostajemy rockowy riff, który również sprawia, że zwiększamy damage o pięćdziesiąt procent i szybkość ataku w zwarciu o trzydzieści dwa procent. Jeżeli chodzi o drugi aktywator bojowy bity, musimy zlikwidować dziesięciu wrogów w przeciągu dziewięciu sekund. Stawiamy tunel w odpowiednim miejscu, moby wchodzą, umierają, dobijamy to, e, na przykład z łuku ksenonowego i po prostu, e, mamy aktywny rockowy riff, tak to wygląda. Dwa perki pod snajperki, ale się zrymowało, bao bao, e, prosta sprawa. Mianowicie zwiększamy obrażenia snajperek o siedemnaście procent i obrażenia krytyczne o siedemdziesiąt pięć procent, a ostatnim perkiem jest zwiększenie obrażeń w zamrożone cele o czternaście procent.
Build jest tak prosty jak budowa cepa, a teraz wam pokażę, jak on się sprawdza w ratowaniu świata. No i jesteśmy na misji, misja sto sześćdziesiąt razy cztery. Oczywiście napraw schron, bo na innych e, ludzie po prostu nie grają. I teraz tak, jeżeli chodzi o dobór oręża do tej postaci, no to fajną bronią będzie korbową. Z racji tego, że jest to snajperka, całkiem szybko strzelna, e, więc będziecie mogli bardzo szybko zamrażać wrogów. Jeżeli chodzi o łuk ksenonowy, to teraz tak troszeczkę się zastanawiam, czy to jest na pewno dobry wybór, jeżeli chodzi o tą broń. Nie będę ukrywał, jest troszeczkę ciężko z zamrażaniem, no chyba że jakiś gruchotaczy. Um, więc tak to wygląda. E, Może być również z oręża taka pukawka jak Blastotron dziewięć tysięcy albo Blastotron, nie, nie Blastotron Mini, tylko to jest Blastotron dziewięć tysięcy z tego co kojarzę. On jest gdzieś tutaj na początku, więc to też jest bardzo spoko snajperka z bardzo spoko wskaźnikiem, bo to jest aż czterdzieści trzy procent. W sumie mogę wam ją skraftować e, i ewentualnie wam pokażę, jak ona też również działa. I nie będę ukrywał, ja też grając tą snajperką um, grałem na trybie wytrzymałościowym i ona bardzo spoko działała, więc bardzo chętnie wam pokażę, jak ona również zamraża, no bo w sumie ona strzela takimi kulkami i jest bardzo spora szansa na to, że właśnie zamrozimy wroga. Do tego zobaczymy również, jak się sprawdzi łuk ksenonowy, bo również on jest snajperką, także czekamy. Prawdopodobnie zaraz będzie pierwsza fala mobków, chociaż nie, ostatni moduł zdążył się tutaj, proszę bardzo, um, zainstalować. Nawet udało się fabułkę zrobić. No to co? No to chyba schron się uruchamia. Ja wiem, skąd oni idą, ok? Idą grubaski. Zamrożony. To teraz szans Blastotrona, żeby, żeby nie było. Hyc, zamrożony. No bo z łuku ksenonowego te mopki, no to tak będziemy chyba też jakoś tam zamrażać. Okej. Nie mam rokowego riffu, bo mopki nie idą z tej strony. Mam trzydzieści subwafli. Oj, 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 o nie, gadaj, ale już dziurę zrobili. O, niedobrze. Niedobrze. Okej. To było dobre. To było dobre, nie będę ukrywał. Tylko czemu chłop buduje z kamienia, jak to jest burza wodna, widzowie? Okej. Weźmy sobie korbowałem, postrzelamy. Bardzo szybko zamrażamy. Hyc, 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 hyc. I się wywaliłem. No to kolega mnie podniesie, mam nadzieję. No bo ja go podniosłem. Jeszcze mamy dwie minutki, także na spokojnie. E, tylko nie mogę tego rokowego riffu aktywować, więc muszę jeść subwafle. Okej. Tylko teraz zobaczcie. W momencie jak zjem sobie subwafla, nie? No to ja zanim ja strzelę z łuku ksenonowego, to troszkę zajmie. Okej? Tak to wygląda. No okej. Boss dalej coś tam rozwala. Mnie to zbytnio nie obchodzi, bo wolę zamrażać moby i pokazywać wam, jak to wygląda. Takie czachomioteczki to nie jest problem. Okej, nie zdążyłem zamrozić tego tutaj, jak to się nazywa, beczkowego. Okej.
Tylko szkoda, że więcej mobów nie idzie. Wielka szkoda. Okej. Ale umieram. Ale mnie chłop za... Serio, naprawdę? Chłop mi puścił. Ha, ha. Ej, trzydzieści sekund do końca, a my przegrywamy misję, to niedobrze. Very niedobrze, w ogóle nawet nie zauważyłem, bo się skupiłem na tym, na tym, żeby wam postać pokazać. To zamrażanie dużo daje, bo na przykład takie beczuszki jak sobie tutaj zamrozimy, no to jest to całkiem git. No nie będę ukrywał, misja prawie się nie udała, Waldek zbudował to z drewna. Może powinienem z metalu. Ehm, udało się to wykonać, idziemy na kolejną misję, no bo po tej misji mam strasznie niedosyć po prostu. No i chłop wystartował balon i nawet nie mam jak tutaj postawić tunelu, żeby móc sobie aktywować rockowy riff, no bo e, zobaczcie, chłop tak to zabudował. Postaramy się jakoś pokazać tutaj moc tego. E, mam nadzieję, mam trzy subwafle. To jest taki problem, bo też oczywiście jestem na tej mojej mapce ulubionej, gdzie po prostu jest jak jest. Po prostu zrobimy tak, ja sobie dostawię zamrażacze, spróbujemy dostawić, nie wiem, salwy wrzucę na pałę i zobaczymy. Dobra, mamy mgielnego, pierwszym hitem go zamroziłem, okej. Brzmi to dobrze, nie będę ukrywał, że nie. E, to zrobię jeszcze inaczej, wiecie co, ja się wycwanię, ja po prostu e, zrobię to e, w ten sposób, że ja sobie stanę tu, wrzucę sobie tu trzy opony, żeby mieć możliwość aktywacji rockowego riffu, tylko chciałbym to postawić, ale niestety się nie da. Okej. Um, sorry, że tak na razie nie strzelam, ale mam jeszcze trochę czasu. Postawmy trzy opony, żebym miał szansę w ogóle aktywować owy rockowy riff. Um, a teraz postrzelajmy troszkę do tych mobów. Wiadomo, nie będzie to aż takie mocne zamrożenie jak w przypadku e, ostatniego pistoletu maszynowego, który wam pokazywałem. Również to jest na tej samej misji, widzowie. Um, nie będzie to aż takie zamrażanie, ale mroźny zenit pokaże tutaj, no klasę, no. O, siema. Zamrożony pierwszym hitem, okej. Tutaj proszę bardzo, kolejny zamrożony potwór. Ja jeszcze sobie dostawię trochę tych trapów. No niestety, jeżeli nie macie skąd zebrać subwafli, no to nie macie aktywacji rockowego riffu, który w tym buildzie jest bardzo, ale to bardzo ważny, więc po prostu musicie to z innej ręki jakoś znaleźć. Okej. Małe potworki bardzo łatwo się eliminuje. Okej. Jest mgielny? Pyś. Zamrożony, dostaje bułę. Szkoda, że smasherów nie ma. Nawet ja szczerze mówiąc nie wiem, czy ja mam w ogóle aktywny rockowy riff w jakiejkolwiek formie. E, więc będę musiał się jakoś posiłkować, a że mam tylko dwa subwafle. No niestety, to nie jest idealna mapka na to, ale też bardzo chcę pokazywać najtrudniejsze misje, jak te postacie sobie radzą, nie? Okej. No i co? Zamrożony, proszę bardzo. Ciągle jakieś debuffy dostaję. Dostaję jakieś bomby, nie wiadomo z czego. Okej. O, to już wybił mgielnego potwora.
Kolejny? Chyba się troszeczkę zamroził kolega. Pięknie. Podoba mi się to. Oni dalej się z tym bossem męczą? O, jest smasher w końcu. Jezu, tyle na niego czekałem, aż on przyjdzie. I możecie go cały czas instant zamrażać, zobaczcie. On nawet nie zdążył się podnieść, nie? Znowu jest zamrożony. Także jak jest fala jakaś smasherów, to jest to piękne. I właśnie to się dzieje pod koniec tej obrony, okej. Tylko tutaj nie zdążyłem nic zamrozić. Niedobrze, ale idzie kolejny smasher. Przeładuj się szybciej. I proszę, nawet w, w momencie, kiedy szarżuję, no to go zamroziłem. Easy, boy, easy. Rzucimy sobie to. Tylko szkoda, że dwa smashery tylko. Wolałbym więcej, tak z osiem. Na ośmiu to bym mógł pokazać z łuku ksenonowego, jak się szczyla. A tak to niestety jest jak jest. I sobie tak stoicie, kontrolujecie, co się dzieje e, na mapie, no bo w sumie nie ukrywajmy, drobnica robi największe szkody, a mgielne potwory najbardziej przeszkadzają, więc celujecie głównie w mgielne potwory. No proszę, za, proszę bardzo, zamrożonko, easy sprawa. No i co, nawet jeszcze złotą skrytkę z profitami dostaję. Co się dzieje? Halo? Halo, halo? A co to się stało? Nie gadaj, że chłop drzwi otworzy i mob, mobek wszedł mu przez drzwi. To wyśmieję. Okej. Jest smasher! Ale pod koniec. Okej. Tak to wygląda. Na misji zdobądź dane sto sześćdziesiąt. No i na koniec tego odcinka, widzowie, ewakuacja sto sześćdziesiąt. Yy, nie będę ukrywał, tutaj chyba też nie będzie zbytnio metalowych struktur do niszczenia. Okej. Ja deskorbowałem, yy, bo mam tutaj oczywiście dużo mobków, to je pozamrażam, dlaczego by nie. Okej. Proszę bardzo. A damage bez rockowego riffu wygląda jak wygląda niestety. Czy tam gdzieś smashera słyszę? Słyszę smashera, idę do ciebie. Okej. Proszę bardzo, jaki damage. Całkiem niezły. No i to zamrażanie na takiej misji działa bardzo, bardzo w porządku. Chciałem powiedzieć, że bardzo spoko, ale ja się dzisiaj, dzisiaj znowu się wysłowić nie potrafię, niestety. Okej. Rzućmy to, bo to stunuje. Okej, jest smasher. Oj, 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 zamroził się. Biedaczek. Okej, mamy odratowany schron. Widzę, że tu piekarnik będzie robiony na tej misji. Jakbym zrobił tak? <laughs> O, jednak działa. <laughs> Elektryki na drespa, a ja sobie jednego tylko postawię, żeby go dziubnąć, wiecie o co chodzi. <laughs> Taki jest plan. Tutaj tych, w ogóle tutaj oponek trochę nakładłem, bo chciałem tutaj jakiś ładny spadek był, żeby to ładnie zrobić. No ale nie, no tak się nie da. Wiecie co, zrobimy jeszcze inaczej. Ja po prostu jak chłop chce tak to nastawiać, bo chłop to stawia, on nawet się nie, nie kryje z tym, że no wiadomo skąd ma materiały. No ale no jak ja dostawię jednego, no to będzie też gitara. No i też zobaczycie e, jakby kontrolę mobów przeze mnie. No bo w momencie, kiedy chłop wam robi takie rzeczy, tak, to ja grając Zenitem, który zamraża, to będę mógł po prostu zamrażać moby. A jak będę zamrażał moby, no to one będą stały w miejscu i będą dostawać buły od trapów. No i bronimy schronu, widzowie. Boże, ile on tych trapów tutaj nasrał. To jest rzecz po prostu niepojęta. Czy są smashery? To jest dobre pytanie. O, widzę, widzę pierwszego smashera. O, jak się przebił. Hyc, zamrożę go, bo dlaczego by nie? O, fala smasherów. Idealnie, idealnie, widzowie. Ale bułę dostał, ty, z czego on taką, takiego gonga dostał? Nie wiem, czy to wy widzieliście. Zobaczcie, fala smasherów, a co Waldek robi? Zamrażam, po prostu zamrażam takie smasherki, to jest spoko. To jest spoko, ja nie muszę bijać dużego damage'u, tylko po prostu kontroluję, co się dzieje na mapie. I to jest dobre w tej postaci. Dlatego ona jest cholernie mocna, bo po prostu zamraża. Może nie wbijacie bardzo dużej ilości damage'u, ale zamrażacie. I chyba chłop gra tą samą postacią, też gra Zenitem, bo gra podkorbowała. Eee, zobaczmy. Dokładnie. Widzicie? Też gra Zenitem, bo tylko że skorbowałem w ręku, tak? Tylko że on ma wskaźnik do trafień krytycznych z rockowego riffu. Ja niestety nie mam. Nie muszę się wspomagać subwafelkiem, ok? Widzieliście? Pierwszym strzałem. Jak macie rockowy riff, to pierwszym strzałem jedziecie i macie wszystko tu ogarnięte, nie? I tak generalnie gameplay wygląda z tej broni. Po prostu zamrażacie wrogów i tyle. Tak to wygląda. Jak macie dobrą pukawkę, to jak najbardziej. No i rockowy riff to jest podstawa, nie? To... Oj, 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 fala się zmieniła, ale on tu nawalił też tego od cholery. Chociaż jak one będą szły tutaj, to będą dostawały bułę i będą wszystkie wpadać tutaj, nie? Dobrze widzę? Zróbmy tak. W ten sposób. Robi się poważnie, bym powiedział. Bo mam smashery, a chłop <laughs> tutaj nie dostawił trapów. I tu się dzieje problem. O Jezu, tu się bardzo duży problem dzieje. Bardzo duży problem. E, uleczmy się, okej.
Czemu chłop tego nie broni? Okej, wrażliwe na pułapki, wir, e, zbijają ściany niedobrze. E, no okej, tak ja wiedziałem, że to tak się stanie, że ten mobek. Chłop jeszcze pumą gra. Ja walę. Najgorzej. Okej. Weźmy łuk ksenonowy. Tym szybciej wyeliminuję drobnicę. Okej, do ręki. Ale to zablok... Czemu ja znowu leżę? Niedobrze. Schron dostaję. Zamrożony i dobrze. Bardzo dobrze. Nie wiem, ile on już czasu jest tak zamrożony, ale on jest charge'owany. Easy. O, schemat to skrytka, super. Jakiś proszek mineralny. Dobra, tutaj trzeba pilnować. Ulepszę sobie to. Co zrobię. Eee. Fajnie było, jakbym tu jakąś wyrzutnię dostawił, no ale się tak nie da. Okej, tutaj się wbiłeś. Dobra. Proszę bardzo, znowu zamrożony. Generalnie korbował. Byłby też spoko, jakbyście przykładowo również mieli e, tego mm, wskaźnik w nim i szybkostrzelność, ale chyba się tak nie da. Nie pamiętam konfiguracji tej broni. O Jezu. Dobra, to on, on tu ściany rozwali, okej. Jeszcze wytrzymać. Pamiętajcie, to, że napchacie trapów, to nie znaczy, że wygracie misję, nie? Że nie będzie problemów, nie? Także budujcie z głową, a nie jak debile. Pamiętajcie o tym. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. I pamiętajcie o tym, aby wykupić sobie mroźnego Zenita w sklepie okolicznościowym, jeżeli go nie macie, no bo po co marnować talony. To tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego, bye!